Jak gotowac bataty? Przepisy. Czlowiek od zarania dziejów poszukiwal zywnosci o wlasciwosciach prozdrowotnych, zywnosci, która charakteryzowalaby sie nie tylko duza zawartoscia cennych skladników odzywczych, ale tez pozadanym smakiem. Przykladem takiego rodzaju produktów spozywczych moga okazac sie zarówno bulwy, jak i liście batata zwanego slodkim ziemniakiem bac wilcem ziemniaczanym. Dlaczego warto jeść bataty? Choć walory odzywcze i lecznicze bulw Ipomoea batatas sa znacznie wyższe w porównaniu z królem polskich obiadów, ziemniakiem, wiedza konsumentów na temat tego cennego warzywa jest jeszcze niewielka. Na samym początku warto podkreślić, iż jadalne sa zarówno jego liście, jak i bulwy korzeniowe. W liściach wilca ziemniaczanego występuje znaczne ilości witaminy A, która pełni rolę niezbędnego składnika pokarmowego. Głównym jej źródłem jest spożywana wraz z pokarmem roślinnym prowitamina A, gdyż to właśnie z tego związku organizm tworzy retinol. Warto wspomnieć, że ta forma w postaci S-karotenu występuje przede wszystkim w marchwi, pomidorach oraz bulwach i liściach batatów. Ciekawostka jest również fakt, iż odmiany o żółtym miąższu zawierają znacznie większe ilości karotenów i karotenoidów aniżeli warzywa takie jak dynia, brokuły czy szpinak. Karotenoidy bowiem należą do związków o właściwościach antyoksydacyjnych, działając na ogół przeciwnowotworowo. Na uwagę zasługuje też wysoka zawartość folacyny, zwłaszcza w liściach batata. Wiadomo, że niedobór folianów jest szczególnie niebezpieczny w pierwszych tygodniach ciąży, gdyż może przyczyniać się do wystąpienia wad cewy nerwowej u dziecka. Bulwy batatów stanowią skarbnicę związków mineralnych, gdyż mieszcza w sobie m.in. wapń, fosfor, potas, magnez, żelazo, jod oraz niewielkie ilości manganu, miedzi, molibdenu i selenu. Planując jadłospisy, warto zainteresować się występującym w bulwach białkiem. Zawiera ono w odpowiednich ilościach niemalże wszystkie aminokwasy egzogenne niezbędne w żywieniu człowieka. 1. Można je zatem śmiało wykorzystać w dietach wegetariańskich i wegańskich zarówno jako źródło białka, jak i węglowodanów złożonych. Co ciekawe, bataty posiadają też niski indeks glikemiczny, IG 54, moga więc też urozmaicić nawet dietę diabetyków. Gdzie kupić bataty? Słodkie ziemniaki dostępne są niemal wszędzie. Można je nabyć nie tylko w sklepach ze zdrowa żywnością i warzywniakach, ale też w większych marketach. Dla niektórych problemem może okazać się ich cena, która jest nieco wyższa w porównaniu z tradycyjnymi ziemniakami. Jaka jest cena batatów?
Jak wspomniano wcześniej, znalezienie batatów na polskim rynku w dzisiejszych czasach nie stanowi większego problemu. Cena zakupu w markecie kształtuje się w przedziale 6 do 9 zł za kilogram, natomiast za produkty bio zapłacimy dużo więcej, to jest w granicach 20 do 22 zł/kilogramy. Ile kalorii oraz jakie wartości odzywcze mają gotowane bataty? Choć batat pod względem chemicznym przypomina tradycyjnego ziemniaka, jego walory odzywcze i lecznicze są o prawie 50% wyższe. Warto podkreślić, iż materiał zapasowy bulw Ipomoea batatas stanowia węglowodany, skrobia i cukry proste, dlatego też kalorie w większości pochodzą właśnie z cukrów. Wilce ziemniaczane są też bogatym źródłem białka, tłuszczów oraz rozpuszczalnych w tłuszczach witamin. Wartość energetyczna 100 g liści wynosi 35 kilokalorii, natomiast w bulwie znajduje się 86 kilokalorii /100 g. Konsumując zatem tak zwane porcje słodkich ziemniaków, 230 g, w wersji gotowanej, dostarczymy organizmowi około 175 kilokalorii. Tabela 1. Wartość odzywcza bulw Ipomoea batatas batat, bulwa, 100 g, batat gotowany, bez skórki, 100 g, wartość energetyczna 86 kilokalorii 76 kilokalorii tłuszcz, kwasy tłuszczowe nasycone 0,1 g 0,0 g 0,14 g 0,03 g węglowodany, cukry 20,1 g 4,2 g 17,72 g 5,74 g błonnik 3,0 g 2,5 g białko 1,6 g 1,37 g sól 0,1 g 0,067 g witamina C 2,4 mg 12,8 mg foliany 11 g 6 g potas 337 mg 230 mg. Przepisy na bataty. Przemysł spożywczy na całym świecie wykorzystuje roślinę Ipomoea batatas między innymi do produkcji sago, napojów alkoholowych, frytek, chipsów, produktów kandyzowanych, jak również jako składnik deserów, zup czy odzywek dla dzieci. Bataty bowiem charakteryzują się soczystym, delikatnym, słodkawym smakiem, dlatego też odnalazły swoje miejsce w żywieniu człowieka. Można je przygotowywać na różne sposoby, przy wykorzystaniu rozmaitych technik kulinarnych, takich jak gotowanie, smażenie czy pieczenie, w towarzystwie przypraw i ziół.
Ciekawe sposoby przygotowywania potraw z batatów zaleza od regionu, w którym sa one uprawiane. Dla przykładu w Etiopii bulwy sa gotowane, pieczone, smazone z warzywami, a niekiedy sa również dodawane do duszonych potraw przy akompaniamencie masla, imbiru i galki muszkatolowej. W Tajwanie zas słodkie ziemniaki zazwyczaj gotuje się i miesza z białym ryzem. 1. Krem z batatów. 2 duże bataty, 750 ml bulionu warzywnego, 1 cebula, 1 ząbek czosnku, list laurowy, 1/2 łyżeczki papryki słodkiej mielonej, oliwa z oliwek, sól klodawska, pieprz czarny mielony. Przygotowanie bataty: obrac, pokroić w kostkę. Drobno posiekana cebulę podsmażyć na rozgrzanym oleju bac oliwie z oliwek. Dodać przecisnięty przez praskę czosnek, paprykę słodka oraz bataty. Smażyć przez 2 minuty. Całość zalać bulionem, dodać list laurowy i gotować w 3-litrowym garnku aż do miękkości warzyw. Zupę zblendować i doprawić do smaku. Do dekoracji można użyć łyżeczki jogurtu greckiego oraz świeżych liści kolendry. Doskonałym dodatkiem do zupy beda grzanki ziolowe bac prażone migdały. Rozwin. Przygotowując menu na sobotnie spotkania, nie jeden z nas zastanawia się, co i w jakich ilościach zaserwować na stole. Wielu też pójdzie na tak zwane łatwiznę i w markecie nabędzie rozmaite paluszki czy chipsy. Jednakże wie o tym prawie każdy, że takie produkty są źródłem niekorzystnych dla zdrowia substancji, a ponadto stanowia kaloryczna bombę. Poszukując ciekawszych alternatyw, może więc jako smaczna przekąskę zaprosimy na stół batatowe frytki i w ten sposób urozmaicimy rodzinne przyjęcia czy też spotkania z przyjaciółmi. Frytki z batatów. 3 duże bataty, 3 łyżki oliwy z oliwek, papryka wędzona słodka, tymianek, czosnek niedźwiedzi, sól morska. Przygotowanie bataty: dokładnie umyć, osuszyć, obrać ze skórki i pokroić w słupki. Następnie posypać ziolami i natrzeć oliwa z oliwek. Piekarnik rozgrzać do 200 stopni Celsjusza, piec w piekarniku około 20 minut. Delikatnie posolić. Uwagi, batatowe frytki można podawać z sosem jogurtowo-czosnkowym lub z sosem tzatziki. Rozwin. W sztuce kulinarnej znajduje zastosowanie nie tylko bulwy słodkiego ziemniaka, ale także jego liście. W restauracjach chińskich, japońskich czy filipińskich podawane są one w postaci gotowanej z czosnkiem i olejem roślinnym bądź też duszone z sola. Batatowe, zielonomi.
100 g liści batata, 2 ząbki czosnku, oliwa z oliwek, sól morska. Przygotowanie: liście batata oplukac pod biezaca woda. Do głębokiej patelni z pokrywa wlac oliwę z oliwek i dodac przecisnięty przez praskę czosnek. Dodac liście batata, posolic i dusic je przez kilka minut aż do ich zwiędniecia. Podawac jako dodatek warzywny do dań głównych. Rozwin batat w zieleni 100 g rukoli, 1 batat, 1 awokado, 1/2 owocu granatu, garść orzechów włoskich, oliwa z oliwek, rozmaryn, sól morska. Sos, 3 lyski oliwy z oliwek, 1 lyska octu jabłkowego, 1 ząbek czosnku, 1 lyzeczka miodu pszczelego, 1 lyzeczka musztardy Dijon. Przygotowanie 1. Bataty obrac, pokroic w kostkę. Posypac ziolami i skropic oliwa. Piec w rozgrzanym do 200 stopni Celsjusza piekarniku około 25 minut, aż do miękkości. Na 10 minut przed końcem pieczenia dodac pokrojone orzechy. 2. Awokado obrac, usunac pestkę, pokroic w kostkę, przelozyc do salaterki. Do salaterki bac pół miska wylozyc rukole, doprawic sola. Następnie ulozyc bataty w towarzystwie orzechów, dodac nasiona granatu. 3. Do niewielkiej salaterki dodac oliwę z oliwek, ocet jabłkowy, wycisnięty przez praskę czosnek. Następnie dodac miód i musztardę Dijon. Składniki sosu wymieszac. Polac salatkę tuż przed podaniem. Uwagi, świeżo przygotowany sos najlepiej schłodzic. Rozwin placki batatowe 2 bataty, 1 marchewka, 1 jajko, rafinowana oliwa z oliwek, olej rzepakowy, 2 lyski maki orkiszowej, koperek, mięta suszona. Przygotowanie: bataty i marchewkę obrac, zetrzec na tarce o drobnych oczkach. Ubic bialko na sztywna pianę, dodac do warzyw. Wrzucic żółtko i dodac 2 lyski maki. Koperek posiekac. Dodac miętę i wymieszac. Smażyc na rozgrzanym oleju. Rozwin batatowa zupa z maslem orzechowym 2 duże bataty, 2 male cebule, 2 ząbki czosnku, 2 szklanki wody, 3 lyzeczki masła orzechowego, 1 lyska oleju, 1/3 lyzeczki curry w proszku, 1/2 lyzeczki słodkiej papryki, pieprz czarny mielony. Przygotowanie warzywa obrac. Bataty pokroic w kostkę. Cebulę drobno posiekac, czosnek przecisnac przez praskę. Na rozgrzanym oleju zeszklic cebulę, dodac czosnek i bataty. Calosc podsmażyc kilka minut, mieszajac co jakiś czas. Następnie zalac woda, przykryc i gotowac na średnim ogniu około 15 minut aż do miękkości batatów. Dodac przyprawy i masło orzechowe. Zblendowac zupę na krem.
Jeśli zupa wydaje się zbyt gęsta, można dolać wody i gotować jeszcze przez chwilę. Podawać z grzankami ziolowymi bądź ugotowane ciecierzyca. 4. Rozwin bataty stanowia źródło związków o właściwościach antyoksydacyjnych, które w głównej mierze działają przeciwmiażdżycowo i przeciwnowotworowo. Bogactwo składników obecnych w bulwach słodkiego ziemniaka daje nam wyraźnie do zrozumienia, iż mogą one odegrać bardzo ważną rolę zarówno w zapobieganiu, jak i leczeniu wielu chorób przewlekłych. Bez wątpienia możemy zatem zakwalifikować wilce ziemniaczane do warzyw, które z powodzeniem wzbogaca dietę człowieka, urozmaica codzienne menu, a jednocześnie stana się alternatywa dla tradycyjnego ziemniaka.